Pan Dildo? Ja pierdolę. Ale głupie imię. Nie mogło się gorzej nazwać?
To nie jest dobre imię do pracy.
No.
Przepraszam bardzo, ktoś wspominał coś o moim imieniu i nazwisku?
Tak, pan Filiprian.
Ja nic nie mówiłem na ten temat.
Ja też nic.
Dzień dobry, panie kierowniku.
A ja jeszcze mniej.
Przepraszam, <laughs> bo coś mi się tutaj widzę. <laughs> Czy ktoś tutaj dał jakieś zezwolenie na rozmowę? Przepraszam. Pani Grażynko, jakieś specjalne zaproszenie trzeba pani dać, żeby sobie pani usiadła tutaj na czterech literach?
Tak, jak najbardziej, dziękuję.
Ogólnie widzę, że była pani u Barbera, bo wąs elegancko zadbany.
Owszem, za wypłatę od pana. Godziwą oczywiście.
Już bardzo pani dziękuję za te słowa. Naprawdę już nie musi pani mówić. Bardzo proszę, panie Filiprian.
Dobrze, bo ja wstanę. Bo pan zapytał, kto udzielił pozwolenia.
Wie pan co, tak trzy kroki do tyłu jakby pan zrobił, ponieważ strasznie panu nie będę mówił.
Tak, tak. Jakby pan zapytał, kto udzielił pozwolenia na rozmowy, ale chciałem tylko zaznaczyć, że ja odpowiadałem na pytanie pana. To wszystko, dziękuję.
Oczywiście, ma pan prawo mieć takie wytłumaczenie, lecz nadal nie rozumiem, kto dał zgodę do rozmowy. Ponieważ jeśli ja zadałem pytanie, to musi pan się tak samo zgłosić, powiedzieć. Wtedy mi tak. O, dziękuję. O! O! Już myślałem, że pan się nabierze, a jednak pan się nie odezwał. Bardzo proszę.
Ja bym chciał przeprosić, bo ja nie wiedziałem. Dziękuję.
Proszę usiąść. Rozumiem. Drodzy państwo, moi kochani, możemy teraz wstać i udać się do swoich stanowisk.
O, pani.
Czy te papiery muszą tak tutaj leżeć porozrzucane?
Nie jestem pewna, ale czy mogłabym pana...
Panie Patryku, przepraszam, że pani przerwę. Panie Patryku,
O, jasne, jasne.
Tak, słucham?
czy pan się czymś aktualnie zajmuje?
Tak.
Co pan teraz robi? Bo widzę, że pan się tutaj smęci jak smród po gaciach.
Idę do swojego komputera wypełnić wnioski.
A przepraszam bardzo, bo... Proszę podejść tutaj do mnie. Czy tutaj, o, jest napisane pan Patryk Owsik?
No szukam mojego biura cały czas, nie mogę go znaleźć.
Bo widzę, że pan tutaj bardzo był bardzo chętny, żeby coś tutaj zrobić. Co pan tutaj szuka? O!
Co to jest?
Panie Patryku, proszę nie siadać, tylko stanąć tutaj od razu. <laughs> Drodzy Państwo, jak pewnie zastanawiacie się, po co znowu to spotkanie tutaj... O, puść rękę, naprawdę. Po co ja tutaj was znowu zebrałem? Przecież jeszcze nic nie zdążyliśmy zrobić, prawda? No powiedzcie sami, no nic człowiek nie zdąży zrobić, jeszcze dobrze stan na stanowisku nie usiedliście. Ale ja mówię, pomogę wam, przejdę się po biurze, każdego usadzę, nie ma problemu. Po to tutaj przecież jestem kierownikiem, tak czy nie?
Tak.
Tak, panie kierowniku.
Tak, dziękuję bardzo. I proszę państwa, <clears throat> idę sobie koło tutaj stanowiska tak zwanego pana Filipriana. Już za chwilę panu udzielę głos. Proszę poczekać chwileczkę, zaraz panu, będę to panu pamiętał. Idę sobie i mówię, o, pan Patryk Owsik nie może sobie znaleźć, widzę, swojego stanowiska. Podejdę do niego, zapytam, o co chodzi, może mu pomogę. W międzyczasie złapała mnie tutaj pani z prośbą, ale niestety musiałem jej przerwać. Więc proszę usiąść. Więc podchodzę z powrotem do pana Patryka i pytam, nie może pan znaleźć stanowiska? A on mówi, nie, po prostu nie mogę znaleźć normalnie stanowiska, bo się zgubiłem. A ja mówię, a to czego pan tak szukał straszliwie, intensywnie przy panu Filiprianie? A on mówi, niczego, ja przysięgam normalnie, że ja tam tylko, żem przechodził i kiełbasy kawałek zobaczył. Ja mówię, sprawdźmy. Podchodzę do stanowiska w ten sposób, a tutaj, o! Proszę zobaczyć do mojej ręki. Coś niesamowitego, przypadkowego. Teraz, panie Patryku, ma pan sekundkę na to, żeby mi odpowiedzieć. A, przepraszam, proszę bardzo odpowiadać.
Tak, przepraszam, bo pan zapytał, czy to pan jest tutaj kierownikiem? I ja chciałem powiedzieć, że tak.
No pukałem i spierdalam.
Już pomagam, już pomagam. Bo to trzeba szybko. O, to upada, wtedy bierze się i palenie, i cyk.
<laughs> Ale wiecie, że można palić w kuchni tylko. Bo tu normalnie są alarmy podłączone. Więc to nie można dymić, to idźcie sobie tam do kuchni.
Chuj tam. Te alarmy to są kurwa atrapy, ja widziałem, jak to zakładali, przecież to nawet podpięte kurwa nie jest.
Dobra, ale jak się kierownik zobaczy, że palisz kurwa na.
Pan kierownik tutaj to jest swój chłop z fajeczką przyszedł do nas.
Przepraszam bardzo. Bardzo przepraszam. Zapraszam, pani Grażynko, zapraszam, zapraszam z powrotem.
To jest nie tylko dobry kierownik, ale i przede wszystkim nasz dobry przyjaciel.
Panie Filiprianie, może pan pozwolić na chwilkę do biura?
Oczywiście, już idę.
Mój ziomeczek.
Uuuu.
Uuu.
Uuu.
Ciekawe, ciekawe, o czym będą gadać.
Jak myślisz, o co chodzi?
Czy chodzi o tego papierosa? Ja mam nadzieję, bo ja mówiłem, że nie można palić.
Mi się wydaje. No, tutaj już trzeba zachować w biurze czystość i schludność, prawda?
Ty, ale jak go tam opierdala, ale tam zasrany siedzi ten Filip.
Ja widziałem, że palił trzy papierosy.
Kurczę, no.
Kurwa, ja też, ale ja jestem
Naraz.
Jezu.
woźnym, ja mogę. A on jeszcze się tłumaczy, jeszcze kierownika obgaduje, jak on za plecami mu stoi.
Dobrze, musi być
<laughs>
Ja lepiej już pójdę do pracy, bo jak kierownik mnie tutaj zobaczy, to... Kurczę.
Ja mam coś do roboty u pana kierownika.
No. Daj mi tego papierosa, ja go chcę wypalić.
Dobra, dobra, dobra. Smacznego.
Dzięki.
Ja czekam, muszę coś posortować u pana kierownika w biurze.
Ja też muszę...
Spoko, spoko.
Panie kierowniku.
Zapraszam do sali.
Uuuu.
<laughs> Dobre, to zajebisty szef.
Może pan już wstać.
Ciekawe, co znowu wymyśliłeś, deal. Deali.
Drodzy Państwo, jak wiemy, jesteśmy gdzie? Kto wie, gdzie jesteśmy?
W pracy.
W biurze.
Pracy.
O! W biurze. A w biurze mamy jakie tutaj stosunki między sobą?
Pokojowe.
Rodzinne.
Proszę. Innego słowa szukam.
Profesjonalne.
O! Kto to powiedział?
Ja.
Ten kicipała.
Panie Piotrze, należy się pan podwyżka obowiązków.
Co on powiedział?
Gratuluję. Już proszę pana.
Dziękuję.
O, proszę bardzo.
<laughs>
Panie Piotrze, jak wiemy, słowo profesjonalizm kojarzy się z czymś profesjonalnym, prawda? Tak samo ze słownictwem, ze stosunkiem do współpracowników. A tutaj mam pewien przykład dla was, jak nie postępować, gdy widzicie kierownika. Zapraszam, panie Filiprianie.
Znaczy, no jestem tutaj, tylko już powoli zaczynam myśleć, że to nie są żarty, a ja bardzo przepraszam, jeśli uraziłem.
Proszę, panie Filiprianie, powiedzieć, użyć słów, których użył pan w moim stosunku, gdy mieliśmy rozmowę poważną w moim biurze.
No ja pana nazwałem przyjacielem moim i kolegą najlepszym.
Stop! Błąd. Drodzy państwo, pierwszy błąd. Czy ja mam napisane na plakietce kolega, przyjaciel, czy może jakieś inne słowo widnieje na mojej plakietce? Proszę powiedzieć.
Gdzie ty masz plakietkę?
Chciałabym powiedzieć, że jest pan tutaj najważniejszą osobą w naszym biurze i że trzeba się
Nie widzę tej plakietki.
Proszę usiąść.
do pana zwracać z szacunkiem. Tak, tutaj proszę pana kierownika, a nie panie kolego.
Per Jehowa.
O, widzisz.
To ja bardzo chciałbym w takim razie publicznie
Czy to było naprawdę aż takie trudne? Dam ci jeszcze chwilkę czasu. Proszę mów.
chciałbym przeprosić za to, bo ja myślałem po prostu, no źle rozumiałem sytuację, przyznaję. Teraz już mi pan ją lepiej nakreślił.
I chciałbym w takim razie dostać szansę, żeby powrócić do profesjonalnego już tym razem, panie kierowniku, wykonywania moich obowiązków. No źle rozumiałem po prostu nasze relacje tak zwane szkolne, no bo przecież bawiliśmy się w tej samej ławce, paliliśmy za szkołą razem.
To było 42 lata temu.
Pamiętam, jak pierwszy raz na dziewczynki, jak poszliśmy wtedy, pamięta pan, na wagarach z matematyki.
Macie 60 lat? Ja pierdolę.
Ale to oczywiście tu w pracy nie ma żadnego znaczenia, tylko się skupiamy na profesjonalnych.
Panie Filiprianie, nasze stosunki z młodych lat, tego człowieka już nie ma. Tego człowieka już nie ma.
Dokładnie, nie ma już śladu po nim, ani najmniejszego i
Proszę usiąść i dziękujemy bardzo za tę wypowiedź.
tak.
Także, jak widzicie, daję wam już ostatnią szansę.
O.
Jeśli zobaczę jeszcze raz, oczywiście przerwa się należy, jak każdemu, jak psu gówno, prawda? Wszystko się wszystkim należy, ale jeśli ja słyszę już za drzwiami, że sobie tutaj dyskutujecie, że jak kierownik zobaczy, to będziecie mieli przejebane, to tak być nie będzie. Zapraszam do roboty z powrotem.
<clears throat>
Też potrzebuję podpisu. O, dziękuję.
Proszę mi otworzyć serwerownię, bo muszę tam zanieść papiery.
Nic tam nie trzeba zanosić.
Ona sobie wymyśliła! O ja pierdolę! Coś ty wymyśliła! Ona do serwerowni papiery idzie zanieść.
Kurwa, co za pojebany dzień. Co to kurwa ma być? Co to?
No.
Wypierdalasz.
Ale panie Dildo, naprawdę.
Panie Filiprianie, zapraszam do mnie do biura.
W jakim celu? Ja muszę sprzątać, nie mam czasu za bardzo.
Zapraszam do biura. Niech pan sobie usiądzie wygodnie.
Dopiero co dostałem to stanowisko.
Mhm. Wejdźmy sobie może na mail. O! Ciekawe. Piotrek Psi Kutas napisał do mnie: chuj ci w dupę.
Nie mam.
Teraz, kurczę, zastanawiam się, a może najpierw zapalę, zanim się zirytuję.
Niekulturalny człowiek. Naganne zachowanie.
To jest naprawdę nie do zaakceptowania zachowanie. Pana gniew jest całkowicie uzasadniony. Aż się zastanawiam, co powinien pan z nim zrobić. Może wyjebać go na zbity pysk, za przeproszeniem. To mogłoby być słuszne zachowanie w tej sytuacji. Nie wiem, czy on się tam koło pana komputera też nie kręcił, tam na notatniku coś nie pisał.
Kurwa.
Też mi się tak mignęło przed oczami.
Panie Filiprianie, chcesz być pan sprytny, prawda?
O! O wilku mowa! Przyszedł winowajca.
Przepraszam, mógłby pan na mnie spojrzeć?
Patrzę się przecież prosto w oczy.
Chcesz być pan sprytny, tak? Ale niestety ja już panu kiedyś tłumaczyłem raz, a może i 100 razy, że ja tu jestem kierownikiem.
<clears throat>
Ja tu kurwa w chuja nie tnę. I jeśli ja widzę,
Dildo, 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 dildo. Pamiętam.
zamknij mordę, zamknij cipę, zamknij kurwę.
Pamiętam cię.
Jeśli ja widzę, że ty kurwo pierdolona piszesz na jego komputerze do mnie, na moich oczach, a ty mi pierdolisz jeszcze, że to on, to mnie krew jasna kurwa zalewa i przykro mi bardzo, panie Filiprian, ale tym razem pan już przesadziłeś tak mocno, że pan wypierdalasz nawet z woźnego, żeby pana ośmieszyć.
Technikum. <laughs> Słuchaj. Poczekaj chwilkę, bo wolisz usłyszeć, co mam ci do powiedzenia, dildoszku malutki, okrąglutki, wesolutki. Pamiętasz jeszcze może nasz wyjazd na zieloną szkołę? Wciąż mam te zdjęcia i nie chciałbyś, żeby ujrzały światło dzienne.
Jakby cieszę się, że masz zdjęcia swojej cipy, nikogo to nie obchodzi.
Ha! Gdyby to była moja i gdyby to była cipa, to byłaby inna rozmowa. Ale dobrze wiemy oboje, co udało mi się sfotografować tamtej pamiętnej nocy.
Posłuchaj mnie, skurwysynu. Posłuchaj mnie, skurwysynu. Jedno jebane słowo i wypierdalasz, rozumiesz?
<laughs>
Jedno malusieńkie słówko z tej twojej kaprawej, włochatej mordy, jak dupa kurwa starego dziada, wypierdalasz. Understand?
Ale żeby to było jakoś tak sprawiedliwsze, to może by mnie pan awansował na asystenta swojego.
Panie asystencie, oczywiście, że tak.
No to w takim razie dogadani, bardzo mi miło. Zawsze cię lubiłem, dildoszku.
To się dzieje.
<laughs>
Panie Filiprianie, zapraszam na sekundkę. Pytanko.
Tak?
Mamy pewien problem, mianowicie z naszą panią rdzawowłosą.
Grażynką?
A, widzę, że nawet nie muszę tutaj rozmawiać i już wszystko wiem.
Tak myślałem. Ja się jej od dawna przyglądam i trochę mi śmierdzi. I nie tylko mówię o tym, że się rzadko myje.
Aha. Czyli obgadujecie mnie.
Pani Grażyno, przykro mi to mówić, a w sumie
Spotkanie, robicie spotkanie beze mnie, potajemnie, żeby mnie oczerniać.
pani Grażyno, to nie tak.
Nie. Składam zawiadomienie do Urzędu Pracy, że jest pan niegodziwym człowiekiem.
Po prostu nie.
Bardzo mi przykro, zawiodłam się.
Nie będzie mnie nikt kurwa urzędem pracy. Nie, nie będzie mnie nikt kurwa urzędem pracy straszył.
Zawiodłam się na pana glacy.
Do chuja jebanego.
Naprawdę myślałam, że pod tą czapką...
Ostatnie co to kurwa pierdolone. Naprawdę.
Myślałam, że pod tą czapką jest coś więcej, ale serca tam nie ma.
Proszę cię. Nie denerwuj mnie.
Chyba na Grażyna, co nie? Ciekawe, czy ma...
Grażyna, kurwa. Ze wsi.
Przepraszam bardzo. Przepraszam. Na momencik dosłownie. Do biurka pana. Pan zamknie te drzwi. Ja, że tak powiem, jesteśmy po tej samej stronie, więc chętnie się podzielę swoim doświadczeniem. Pani Grażynka nie ma jednej ważnej rzeczy, która składa się z trzech sylab. Do, wo, tu. Wszystko na ten temat.
A!
Dziękuję za wysłuchanie.
Racja. Pani Grażyno, dostała pani awans. Zapraszam ze mną.
Dzień dobry.
Zapraszam, zapraszam.
Śmieję tam kurwa jebany jeszcze.
Drodzy Państwo, zebraliśmy się tutaj w wiadomym celu. Niektórzy zostaną, że tak powiem, awansowani, a niektórzy...
Na przykład ja.
A ty co, kiteczka? Co się gapisz, kiteczka? Nie patrz tam.
Ale może grzecznie do pana Piotra, proszę w ogóle usiąść.
Nie będziesz mi mówił. Ty i twoja fryzurka.
<laughs>
Kicham na tą firmę. Mam dość takiego traktowania. Wszystko na mnie, wszystko mnie oczerniasz.
A pani Grażyna
Oskarżasz mnie.
W
zawsze w czepku,
Oskarżasz mnie.
obecności trzech świadków w taki sposób niesubordynowany się zwraca pani do naszego czcigodnego szefa?
pani Grażyna zawsze w czepku na basen chodzi do pracy? Tak. Tak! I sam pan widzi!
Przegięcie to jest. Nikt nie będzie mnie dyskryminował w pracy i zwoływał spotkań poza moimi plecami.
Ja i pozostali pracownicy również to widzą. Jakich spotkań?
Drodzy Państwo, tutaj
O czym pani mówi?
Spotkaliście się w sali.
pani Grażyno, proszę na chwilę na osobności. Pani Grażyno, proszę na chwilę na osobności.
Nie, naprawdę, to jest porażka jakaś. Już po...
Proszę na chwilkę na osobności, naprawdę, na sekundkę.
Ale ograne.
Drodzy Państwo, musimy zrobić głosowanie, czy Grażyna zostanie wyrzucona, czy nie. Mamy na to minutę 40.
Mój głos znasz, panie Dildo.
Mój myślę, że również.
Okej, kto jest na tak?
Ja.
Rozumiem.
Ja też.
To była przesada.
Oj.
Poniżej wszelkich norm.
Pani
Zachowanie pana podłe. Nazywam.
Grażyno, proszę już nie krzyczeć, proszę usiąść.
Nie jest to moja decyzja, ale jako że ja mam 10 głosów, jako mój jeden głos, to została pani przegłosowana.
Ma pan też jedną brew, a nie dwie.
A pani ma za to jednego wąsa, a ja nie mam, więc mamy 1-1.
<laughs>
Czy chcielibyście coś jeszcze powiedzieć do pani Grażyny? Ostatnie jakieś słówka?
Ach, ja bardzo chętnie powiem.
No powiedz, Kiteczka. Proszę bardzo, Kiteczka, odezwij się coś.
Gówno.
Grażynka, ja miałem do ciebie już coś od momentu wtedy, co zatańczyliśmy i wszystko na mnie zrzuciłaś, a dobrze wiedziałaś, że to był twój pomysł i że w ogóle zaproponowałaś alkohol wtedy w pracy, a ja z tym nie miałem nic wspólnego.
No. To był akurat twój pomysł. Ty chciałeś chlać, ja chciałam tylko zatańczyć.
Tak.
Pan Dildo mnie zna i wie dobrze, jaki ja jestem i że ja w życiu
Że
Pan
kropli alkoholu bym nie
alkoholik, stary
Filiprian?
przełknął, bo się brzydzę.
Filiprian, alkohol?
alkoholik.
O!
Pani Grażyno, wszystko mu wierzę, ale ostatnie o co mogę podejrzewać,
Czy mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
to to, że pan Filiprian pije.
Proszę mnie nie dopuścić do głosu.
Naprawdę, po tych kłamstwach to proszę powiedzieć ostatnie słowa i kończymy to spotkanie.
Chciałam tylko powiedzieć, że oby, jak będziesz lazł lasem w nocy, to żeby ci belka na łeb spadła i ci ten mózg głupi rozjebała. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Ja
<laughs>
<laughs>
pierdolę, kurwa mać.
Ona naprawdę była leniwa.
Tak! Było dawno temu już wiedziałem o tym.
No tak, od samego początku, kurwa. Od samego początku było tylko ty cfel.
Ale jaja, a ja ją kupowałem dla jaj.
Ale specjalnie to tak długo trzymałem, żeby było śmiesznie.
Fajnie było.